Odsuwam was. F B I przejmuje sprawę.
Co? Przecież mamy trop. P- potrzebujemy czasu, na pewno.
Hank, nie rozumiesz. To nie jest zwyczajne dochodzenie. Tu kurwa chodzi o wojnę. To już nie nasza broszka. Mówimy tu o bezpieczeństwie narodowym.
Jebać to! Nie możecie mnie odciąć, nie kiedy jesteśmy tak blisko.
Ciągle gadasz, że nie znosisz androidów. Jezu, Hank, zdecyduj się. Myślałem, że się z tego ucieszysz.
Mamy wreszcie przełom w sprawie. Wiem, że ją rozwiążemy. Boże, Jeffrey, nie możesz mnie choć raz wesprzeć?
Naprawdę nic nie poradzę. Wracasz do siebie. Android wraca do Cyberlife. Przykro mi, Hank, ale to koniec.
Nie możemy się poddać. Mamy szansę rozwiązać tę sprawę.
Zamierzasz wrócić do Cyberlife?
Nie mamy wyboru. Oni wyłączą mnie i sprawdzą, dlaczego zawiodłem.
A co jeśli stoimy po złej stronie? Jeśli walczymy z ludźmi, którzy po prostu chcą być wolni?
Gdy defekty się zbuntują, rozpęta się piekło. Mogliśmy to powstrzymać. Ale jest za późno.
Kiedy odmówiłeś zabicia tej dziewczyny w domu Kamskiego, postawiłeś się w jej sytuacji. Okazałeś empatię. A to ludzka emocja.
Nie wiem, czemu to zrobiłem. Wiem, że ciąży ci przeszłość, ale może powinieneś zostawić ją za sobą i zacząć nowe życie. To tylko zdanie plastikowego gliny, ale musiałem to powiedzieć.
No, no, idzie Perkins, kurwa jego mać. Nie opierdalają się w tym F B I.
Nie odpuszczajmy. Rozwiązanie kryje się w naszych dowodach. Jeśli Perkins je zabierze, to koniec.
Nie mamy wyjścia. Fowler nas zdjął. Sam słyszałeś.
Musi mi pan pomóc, poruczniku. Potrzebuję czasu, by znaleźć trop w zgromadzonych dowodach. W nich kryje się rozwiązanie.
Słuchaj, Connor.
Jeśli nie rozwiążę tej sprawy, CyberLife mnie wyłączy. Pięć minut. Tyle potrzebuję.
Klucz do piwnicy jest u mnie na biurku. Tylko się streszczaj, nie zatrzymam ich na długo. Perkins, ty jebany kutasiarzu! Odwalcie się! Zostawcie mnie!
Ej, Connor! Mówię do ciebie, dupku. Dokąd to? Nie potrzeba nam tu żadnych plastików. Nikt ci nie powiedział?
Właśnie odebrano mi sprawę. Zwracam dowody, które były w moim posiadaniu i wychodzę.
Dobrze. Uważaj na siebie. Ostatnio często się słyszy o podpaleniach androidów. Kutas.
Hasło Hanka. Jakie mógł sobie ustawić ekscentryczny gliniarz? Oczywiście. Lokalizacja Jerycha. Odpowiedź jest tutaj. Mam mało czasu. Muszę się śpieszyć.
Dziennik Ruperta. Bezużyteczny. Zaszyfrowany.
Prosimy, byście uznali naszą godność, nadzieję i prawa. Razem możemy żyć w pokoju i zbudować lepszą przyszłość dla ludzi i androidów. Ta wiadomość wyraża nasze nadzieje. Daliście nam życie. Nadszedł czas, byście dali nam wolność.
Markus. Gdzie się ukryłeś? Defekt, który wziął dziecko na zakładnika. Dwie Tracy z klubu Eden. Chciały uciec do Jerycha? Wiedziały, jak tam dotrzeć? Android, który zabił właściciela.
Okłamałeś mnie, Connor. Ufałem ci, a ty kłamałeś.
Przepraszam za to, co się stało.
Ale mogę cię naprawić i zwrócić ci wolność. Tylko musisz mi powiedzieć, gdzie jest Jericho.
Marnujesz czas. Nic nie wiem na temat Jerycha. Może pewnego dnia zapłacisz za to, co zrobiłeś.
Jeden z defektów, którzy zhakowali telewizję z Markusa. Musiał wiedzieć, gdzie ukryła się reszta.
Tracy. Gdzie jest Tracy?
Tracy jest niedaleko. Mogę cię do niej zabrać. Ale najpierw musisz mi powiedzieć, jak znaleźć Jericho.
Pamiętam, co zrobiłeś. Mogłyśmy wtedy uciec. Być wolne. Zabiłeś nas. Odłącz mnie. Wolę już umrzeć, niż dalej żyć bez niej. Kochana, myślałam, że nie żyjesz. Wyjdziemy z tego. Będziemy wolne. Obiecuję. Powiedz mi, gdzie jest Jericho. Daj mi rękę.
Tracy? Co się dzieje? Tracy! Tracy!
Co się stało?
Wygląda na to, że ktoś tu węszył.
Ach, kurwa! Włącz alarm, szybko! Perkins, ty jebany kutasiarzu! No to walczy się, to znaczy nie. Tak się miejsca nie tej szmacie.
Ej, Connor! Mówię do ciebie, dupku. Dokąd to? Nie potrzeba nam tu żadnych plastików. Nikt ci nie powiedział?
Rejestruję dowody, które były w moim posiadaniu. A potem odchodzę. Nie martw się. Będę cię wspominał w bezsenne noce.
Ty sukinsynu! <laughs> No dalej. Rusz wreszcie dupę. Kutas. Jebane androidy.
Hasło Hanka. Jakie mógł sobie ustawić ekscentryczny gliniarz? Oczywiście. Lokalizacja Jerycha. Odpowiedź jest tutaj. Mam mało czasu. Dwie Tracy z klubu Eden. Chciały uciec do Jerycha? Wiedziały, jak tam dotrzeć? Android, który zabił właściciela. Jeden z defektów, którzy zhakowali telewizję z Markusem. Musiał wiedzieć, gdzie ukryła się reszta.
Tracy. Gdzie jest Tracy?
Musisz mi pomóc. Mogę zapobiec katastrofie, ale musisz mi powiedzieć, gdzie jest Jericho.
Pamiętam, co zrobiłeś. Mogłyśmy wtedy uciec. Być wolne. Zabiłeś nas. Odłącz mnie. Wolę już umrzeć, niż dalej żyć bez niej.
Kochana, myślałam, że nie żyjesz. Wyjdziemy z tego. Będziemy wolne. Obiecuję. Powiedz mi, gdzie jest Jericho. Daj mi rękę. Tracy? Co się dzieje? Tracy! Tracy!
Marzyłem o tym, odkąd zobaczyłem cię pierwszy raz, wiesz?
Nie rób tego, Gavin. Wiem, jak powstrzymać defekty.
Zapomnij o sprawie. Tym razem już ostatecznie.
A tu co się stało?
Wygląda na to, że ktoś tu węszy.
Ach, kurwa! Włącz alarm, szybko!
Twoja misja skończona. Pora, byś wrócił do Cyberlife.
Czekaj! Rozwiążę tę sprawę! Potrzebuję tylko czasu!
Już za późno, Connor. Zawiodłeś.